Witajcie kochani, znajdujemy się w siedzibie Fundacji Czasoprzestrzeń. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o nowościach, które już wdrożyliśmy i o sprawach dla nas bardzo ważnych. Jak widzicie, mamy czas pandemii, dookoła jest pusto, zajęć niewiele, a jednak mimo wszystko staramy się dla Was funkcjonować. Jestem sama, więc mogę zrobić to po to, żeby porozmawiać dzisiaj z Wami o ważnych dla Fundacji sprawach. W lipcu minie pięć lat, od kiedy wspólnie dla Was spełniamy marzenia. Marzenia tych, którzy potrzebują, ale także tych, którzy chcą działać i pomagać innym. W tym roku po raz pierwszy mamy możliwość otrzymania pomocy także od Was. We wrześniu staliśmy się bowiem organizacją pożytku publicznego i mamy już w tym roku możliwość pozyskiwania jednego procenta. Być może widzieliście już nasze karteczki. Karteczki, które symbolizują nasze działanie i pokazują tych, dla których jesteśmy. Dlatego też dzisiaj chciałabym poprosić, jeżeli nie macie pomysłu na swój jeden procent z podatku, wspierajcie nasze działania. Przekażcie, przekażcie ten jeden procent na nasze działania. Dzisiaj mogę Wam powiedzieć, że ten jeden procent zostanie przeznaczony na utrzymanie naszej siedziby, na opłaty podstawowych zajęć bezpłatnych dla naszych dzieci i na nasze działania statutowe. Nasz K R S to cztery zera, sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt pięć i dwa zera. Zawsze możecie wejść na stronę, wejść na profil i zobaczyć nasze dane. Zapraszam do wspierania naszej fundacji.